Bardzo często szukając idealnych kosmetyków zapominamy, że mamy pod ręką niedrogie składniki, które potrafią poprawić nasz wygląd. Dziś pokażę Wam kilka z nich. Na początek domowej roboty woda różana do przemywania oczu. Do garnuszka wsypuję płatki z kilku róż. Zawierają one witaminy z grupy A i C, co działa odmładzająco i odświeżająco. Poza tym dzięki właściwościom obkurczającym zmniejszają cienie pod oczami. Zalewam je delikatną dla skóry wodą destylowaną, która jest pozbawiona zanieczyszczeń. I idę wszystko zagotować. Gotuję tak długo, aż płatki róż pozbędą się koloru. Zazwyczaj to trwa około 20 minut. Widzicie, moje płatki wyraźnie zjaśniały. Teraz idę je odcedzić. Teraz muszę chwilę odczekać, aż mój płyn wystygnie. Woda różana jest już chłodna, więc przelewam ją do butelki. Nalewam odrobinę na wacik i przykładam do skóry pod oczami. Już po 15 minutach skóra wokół oczu będzie wyraźnie napięta, a spojrzenie pełne blasku. A teraz zielona maseczka na okolice oczu. Najpierw muszę drobno posiekać natkę pietruszki, która działa odkażająco, a zawarte w niej witaminy i minerały wpływają pozytywnie na krążenie krwi. Przesypuję wszystko do miseczki i dodaję 2 łyżeczki jogurtu naturalnego, który działa kojąco na skórę. Jedna, druga. Wszystko mieszam i nakładam moją miksturę pod oczy. Wystarczy 15 minut, aby moja skóra pod oczami była napięta i odżywiona.